You can do this, that you're clever than you are, but we know the truth, don't we? We know who you really are, what you're really capable of. And that's absolutely nothing.
I got something for you. I haven't got nothing for you, you know. Do you know me? You don't even know me.
Yes.
Stop looking at me.
You look good. You look well.
Friend, friend, friend. Stop looking at me.
You know what? I'm really proud of you, the way you're coping.
Jak przestanę się w ogóle odzywać, no to możecie zacząć się znowu martwić o mnie, dlaczego zniknęłam. Ale po prostu nie będę już tak po prostu się wczytywać w te wszystkie komentarze ludzi.
Spierdalaj.
Witam serdecznie w drugim odcinku rozpierdalania wizerunku Elżbiety Gawin. Ostatnio, zgodnie z założeniami Alfreda Hitchcocka, zaczęliśmy od trzęsienia ziemi. Dziś materiał powinien być trochę bardziej stonowany, bo na głosówce, której się przyjrzymy, brakuje alkoholu oraz wściekłości, która zazwyczaj tętni w trędowatym sercu Elki. Mimo tego sytuacja jest nie mniej przerażająca, a może i nawet trochę bardziej z racji na trzeźwość i spokój ducha, z którymi nasza bohaterka będzie wypowiadać cytowane przeze mnie słowa. To wyrachowanie i premedytacja potrafi oblać zimnym potem nawet największych weteranów uniwersum. Zanim się jednak rozpędzę, to przypomnę, że same filmy nie są skierowane bezpośrednio do Elki, a do nowych obserwatorów, którzy przybyli na papieskiej barce oznaczonej napisem TikTok. Naiwnych ludzi pełnych współczucia i dobrej wiary. Skąd pomysł, że ktoś da się nabrać na wizerunek y, sympatycznej, szalonej i ekscentrycznej cioci, którą internauci prześladują tylko w imię dobrej zabawy? No cóż, wstyd się przyznać, ale sam znajdowałem się po drugiej stronie barykady. Do dziś pamiętam, jak jakieś dwa lata temu kłóciłem się z pewną użytkowniczką serweru Discord Pijalnia Belweder o to, że zbyt krytycznie ocenia zachowanie Elki. Moja wiedza na jej temat bazowała tylko na kilku obejrzanych live'ach i mniej więcej czterech wideoblogach. Elka wydawała mi się wtedy niegroźną, zagubioną, ale szczerą osobą o dobrym sercu. Dopiero po czasie wraz z ilością przesłuchanych głosówek docierało do mnie, co ta ruda żmija skrywa w sobie. Chciałbym maksymalnie skrócić czas poznawczy, jaki przeciętny obserwator potrzebuje na otwarcie tej zardzewiałej puszki Pandory.
Sprawa druga, nie jest to żadna dogłębna analiza zachowań, budowanie profilu psychologicznego i rozkładanie zaburzeń Elki na części pierwsze. Nie jestem psychologiem, nie jestem psychiatrą, a zwykłym chłopkiem roztropkiem, tak zwanym Romkiem z Toporowa. Jeśli ktoś by mnie zapytał, w czym się spełniam i co lubię robić, to bez cienia ironii powiedziałbym, że rzucam kamieniami na szalone odległości i potrafię podnieść babę jedną ręką, niezależnie od tego, za którą część ciała ją złapię. Prostota, łopatologia i przystępność przekazu to cechy, którymi się kieruję podczas tworzenia filmów. Moim zadaniem jest sprawić, że znienawidzisz Elkę i wbicie ci do głowy, że wysyłanie jej pieniążków to czyn, którego powinieneś się wstydzić. Jeśli oczekujesz grzebania patykiem w łajnie, którym jest nasza rzeczywistość i masz dość noszenia różowych okularów, to śmigaj na kanał Damy Kier, która zresztą nagrała dwa świetne filmy o Elżbiecie. Te dwa podejścia, czyli moje i jej, można byłoby porównać do amputacji zainfekowanej kończyny. Jul przeprowadza skomplikowaną operację, niczym sprawny chirurg, uprzednio analizując problem, redukując straty i podchodzi do sprawy maksymalnie obiektywnie. Ja po prostu pierdolę tą rękę siekierą przy samej dupie. I jeszcze tylko nadmienię, że skrypt do filmu opracowywałem na głosówkach znajdujących się na kanale Pijalni Belweder, której skarbnica wiedzy oszczędza mi jakieś kurwa pięćset godzin na przeszukiwanie rozmów i live'ów w celu znalezienia fragmentów, które chciałbym omówić. Więc w ramach bycia uczciwą konkurencją zawodową w opisie wrzucam link do ich kanału oraz samych filmów, które polecam odsłuchać w całości. Albo chuj w sobie nie polecam, bo się umęczycie. Wszyscy doskonale znamy narrację prowadzoną przez Elę dotyczącą jej rzekomych prześladowań ze strony lewackich instytucji. Urzędnicy uwzięli się na mnie, odebrali mi dziecko we współpracy z internetowymi hejterami i trollami na lukratywnych kontraktach o pracę. Oczywiście każdy o zdrowych zmysłach zdaje sobie sprawę, że Elżbieta straciła dziecko tylko i wyłącznie przez swoje krzywdzące zachowania, zaniedbania, których dopuszczała się jako rodzic oraz notoryczne narażanie go na niebezpieczeństwo. No bo przecież M przed transferem do drużyny F C Bidul, dzięki postępowaniu swojej pierdolniętej mamusi, była najłatwiejszym celem dla jakiegoś mordercy zwyrodnialca w Polsce. Dziewczynki nawet nikt nie musiałby porywać siłą, wystarczyłoby, że jakiś pojeb podjechałby przysłowiowym minivanem wypełnionym słodkimi pieskami pod szkołę, do której uczęszczała M i przedstawił się jako kolega mamy, który ma za zadanie odstawić ją bezpiecznie do domu. Nie twierdzę, że dziewczynka jest na tyle głupia, aby dać się na to nabrać. Dla nas dorosłych jest to sprawa oczywista, jednak z drugiej strony jedenasto- czy dwunastoletni dzieciak słysząc Hej Marysiu, twoja mama kazała mi cię odebrać ze szkoły. Nie bój się, znam twoją matkę, przyjaźnimy się od bardzo dawna. Mieszkacie na ulicy Ceglarskiej dwadzieścia pięć, twój tato to Andrzej, twoja babcia ma na imię Helena, a twój zmarły dziadek był profesorem akademickim. Twoja mama robiła mi sesję zdjęciową w swoim studiu fotograficznym, a każde wakacje spędzacie nad polskim morzem. Zapraszam do środka. Nie bój się, gdybym nie znał twojej mamy, to bym przecież nie wiedział, że dwadzieścia cztery godziny na dobę pierdoli od niej cebulą. Dzieciak mógłby dać się nabrać, a ilość szczegółów dotyczących życia rodzinnego na pewno wprowadziłaby go w konsternację. Jak mówiłem, istnieje duże prawdopodobieństwo, że M po prostu zgłosiłaby całą sytuację jakiejś osobie dorosłej, ale z równie dużym prawdopodobieństwem mogłaby zaufać nieznajomemu. Ale wiadomo, kurwa, wszystkiemu winne jebane lewaki na urzędniczych stołkach. Ja jednak pójdę o krok dalej. Moim zdaniem Elżbieta Gawin przez wiele lat sumiennie, skrupulatnie, z zapałem i pełną premedytacją ciężko pracowała na to, aby pozbyć się swojego homunculusa z belwederskiego apartamentu. Dlaczego? Ponieważ dzieciak był przeszkodą w budowaniu stworzonego w chorej głowie planu na życie zasilanego z emerytury Czerwonej Heleny. Wraz z posiadaniem dziecka na barki świeżo upieczonego rodzica spada kompletnie nowa rzeczywistość, tona obowiązków i mnóstwo nauki. Przecież rodzicielstwo nie polega tylko na tym, aby stać nad głową brzdącowi i pokazywać mu palcem, co może robić, a czego nie. To też tysiące roboczo godzin włożone w manipulowanie środowiskiem malucha, aby odpowiednio się rozwijał. Od prób zainteresowania go czymś wartościowym, przez analizę bajek, które dziecko chce oglądać, aż po wymyślanie zabaw, które pozwolą mu się zmęczyć, ale nie będą go przy okazji uczyć, nie wiem, agresywnych zachowań. To wielkie szczęście, ale też bardzo ciężka praca. A Elka? Przecież ta stara pijaczka nie jest w stanie wykonać dziesięciu telefonów do widzów bez marudzenia. Leniwy truteń, którego przerasta najprostsze zadanie związane z dorosłym życiem. W czasie kiedy wy ciężko zapierdalacie na etatach, naprawiacie samochody, remontujecie mieszkania, zbijacie dzieciom gorączki, rozliczacie się z podatków, dbacie o domy, to Elka kwiczy w niebogłosy, bo cały dzień przeznaczyła na zmontowanie kolejnego chujowego wideobloga w Clipchampie, składającego się z trzech screenów i czterech filmów nieobrobionych w żaden sposób, co każdej normalnej osobie zajęłoby około dwudziestu minut. Więc gdzie tu do chuja wychowanie dziecka? Przecież odrabianie lekcji z M zajmuje cenny czas, który można poświęcić na pisanie w internecie fanfików o swoim życiu jako fotograf, filmowiec czy kogułarzyca. Jednak do pewnego momentu imię M widniało gdzieś na piramidzie życiowych priorytetów Elżbiety. Może nie w jakiejś ważnej warstwie, ale zawsze coś. Sprawa się pogorszyła wraz ze znalezieniem nowej wspaniałej miłości podczas nadmorskich wakacji. To właśnie w tym momencie Elka postanowiła wypierdolić plakietkę z napisem matka na dno szafy i w całości poświęcić się toksycznej relacji, intrygom i dramom związanym z pewnym szesnastolatkiem zamkniętym w ciele trzydziestoletniego konia.
To właśnie w trakcie burzliwego związku Eli z Mareczkiem dochodziło do najbardziej krzywdzących sytuacji i umysłowych zjazdów, a stężenie spierdolenia zamykało licznik za każdym razem, kiedy któryś z tej dwójki w ogóle otworzyło gębę lub dotknęło palcem klawiatury. Z mojego punktu widzenia Elka wtedy uznała córkę jako blokadę w ułożeniu sobie życia z nowo poznaną mentalną waginą i osiągnięcia światowego sukcesu jako liverka. To właśnie tutaj zaczęły się manipulacje i sprytne balansowanie na krawędziach już nie chcę dziecka i chcą mi odebrać dziecko.
Boss.
Tak, aby bachorem nie musieć się już zajmować, ale równocześnie nie zamykać sobie furtki na pierdolenie o byciu prześladowaną ofiarą mopsu. Mowa tu o postach, w których Elka postanawia zrzec się córki, żaleniem się w wideoblogach na złe relacje rodzic-dziecko, czy umyślnym wstawianiu na kanał nagrań pokazujących złe zachowanie małej. Jednak najbardziej przerażające są nagrania głosowe. Tarantula po wylewie z ulicy Ceglarskiej doskonale zdawała sobie sprawę o donosach pisanych przez internautów. Wiedziała, jakie konsekwencje za tym idą, a mimo to potrafiła rzucać na lewo i prawo takimi wypowiedziami.
No i to ogólnie tyle, tyle w tym temacie. Możemy tam jeszcze porozmawiać o paru innych sprawach i o, o drugiej w nocy się rozłączam, bo ostatnio chodzę spać w ogóle nad ranem przez te rozmowy głosowe i nie chcę znowu dzisiaj popełnić tego błędu, bo jutro mam live'a. Show must go on. Dzieją się różne rzeczy, ale tak jak mówiłam, nie ma takiej rzeczy, która mogłaby się stać, że ja nie zrobię live'a, ani czy tam filmu na YouTube. Nawet jak przyjdzie policja i zabierze mi dziecko w piątek rano za dwa tygodnie, to w piątek wieczorem i tak zrobię live'a.
Spoko, dobrze wiedzieć.
Jezu, ale to brzmi, nie?
Elu, a kupiłaś Marysi buty?
Ela, żeby sprostować, jakby przyszli po twoje dziecko i powiedzieli ci, że nie robisz dzisiaj live'a i zostawiają ci dziecko w domu, zrobiłabyś live'a czy nie?
Ale mm, to jest bezpodstawowa sytuacja, bo...
I, no jakby... No tak, to jest takie troszkę science fiction, nie? Ale co byś zrobiła?
No science fiction, oni nie mogą.
Zrobiłabyś live'a, czy, czy, czy jednak byś odpuściła sobie live'a tego dnia, żeby dziecko zostało?
Ale ja nie mam takich dylematów, bo ja nie mam odbieranego dziecka za to, że robię live'y.
No tak, ale, ale jakbyś była postawiona w...
Tylko, tylko chcą mi, chcą mi odebrać dziecko za to, że jestem rzekomo popierdolona i że się nie, na, nie jestem w stanie tym dzieckiem opiekować. A to, czy ja sobie robię live'a, czy nie, to to nie ma żadnego znaczenia, bo ro-, robienie
Rzekomo.
No tak, ale, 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 ale to nie o to mi chodziło.
live'ów nie jest w Polsce zabronione.
Chodziło mi o to, żeby to, co powiedziałaś wcześniej, nie brzmiało tak, de, tak demonicznie, nie?
Ale mm, Nie jestem w stanie ci odpowiedzieć na to pytanie, bo ja nie będę miała takiej alternatywy.
Bo...
Nikt mi nie przyjdzie i nie powie albo live, albo dziecko.
No tak, ale to jest tak hipotetycznie, nie? Co byś wybrała?
Mógłbyś się mnie zapytać, a co byś wolała? O, ja się może ciebie zapytam. A masz dziecko? Nie masz, tak?
Nie, ja po prostu zadałem ci to pytanie, bo...
Ale załóżmy, że masz, że masz dziecko i ja się ciebie pytam, a co byś wolał? E, jakby przyszli jutro do ciebie, by przyszła policja i by powiedziała, albo będzie pan, zostanie pan z dzieckiem, albo się pan zobowiąże, że nigdy sobie pan żadnej kochanki nie weźmie i nie będzie pan nigdy do końca życia uprawiał seksu. To na co się pan decyduje? Co pan woli?
Ja pierdolę.
Dziecko.
No
Dziecko czy,
Zostaję z dzieckiem
dziecko.
Na dziecko.
oczywiście.
dziecko czy mieć partnerkę? No bo nie może
Zostaję z dzieckiem oczywiście.
Dziecko.
Dziecko.
Na dziecko, debil.
bo nie może pan mieć, a nie może pan mieć i tego, i tego.
Dziecko!
Wciąż dziecko.
Pamiętaj, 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 że dziecko to jest większa radość.
Seks, seks.
Nie, dzie- dziecko to jest większa radość, bo,
A wiecie, co ja bym odpowiedziała? A wiecie, co ja bym, a wiecie, co ja bym odpowiedziała? Że mogę mieć i kochanka, i dziecko. Że mogę mieć i konkubina, i dziecko. Że mogę mieć i męża, i dziecko. A dlaczego nie mogę mieć jednego i drugiego? Bo nie rozumiem. Dlaczego nie mogę mieć i live'ów, i dziecka?
bo zostałaś postawiona hipotetycznie przed wyborem. To jest tylko hip...
Ale dlaczego? Co, no nie wolno mi pracować? Nie wolno mi być youtuberem? To jest zakazane?
No
Bo on myśli, on myśli, że tak, że ja powiem, wolę live'y, tak? I on wtedy powie, jutro napisze, a ta kurwa powiedziała, że prędzej odda dziecko niż odejdzie z YouTube, tak? Ale jak powiem, dobra, wybiorę dziecko, wybiorę dziecko, tak, wybiorę dziecko i będę pracować w hurtowni i nosić skrzynki za dziesięć złotych za godzinę, nie muszę być live'erką, nie?
No ale kiedyś tak powiedziałaś w sumie.
nie, akurat zadałem ci to pytanie, żeby cię wybielić yy, z tego, co powiedziałeś wcześniej, bo zabrzmiało to dwojako.
A ja nie, a ja nie zrezygnuję, ale ja, ja powiedziałam chyba wyraźnie, że ja nie zrezygnuję z youtuberstwa nigdy.
Ela, ja tutaj w tym uniwersum jestem od wczoraj na głosówce, także ja...
To proszę wyjść.
Dobra, no to dobra, no to w porządku, no to chcesz odpowiedzieć na swoje pytanie?
To nie jest tak, że ja, że ja będę o tobie pisał czy coś, nie?
Do, wiem, wiem, no to chcesz odpowiedzieć na swoje pytanie, co bym wybrała, dziecko czy, czy lajwowanie?
Nie, już...
No to ci odpowiadam, lajwowanie. Okej? No mam prawo wybrać, tak?
Nie no. Wybrałaś, no. W porządku.
Jakby ktoś się mnie zapytał, czy chcę być matką, czy chcę być youtuberką, to bym wolała być youtuberką i nie być matką.
Ijo, ijo, ijo.
Ja pierdolę, to jest zjebana. <laughs> Kurwa mać.
No i co, ale, ale co, pójdę za to do więzienia? Czy ktoś mi jutro przypierdoli za to w pysk? Mam prawo mm, zdecydować?
Nie tym bardziej, bo zabiorą ci dziecko.
A nie boisz się, co twoja córka o tym pomyśli?
Leci
Nie będzie jej przykro?
Nie, nie boję się, ale po prostu odpowiedziałam na to pytanie, bo mi tutaj jacyś ludzie mówili, że mam jakiś problem ze zrozumieniem.
pierdolnięta na łeb.
No więc odpowiadam, powiedziałam jasno wcześniej, że nie odejdę nigdy z YouTube.
Ty masz problem ze sobą.
Więc jak będę miała wybrać Dziecko albo YouTube, wybieram YouTube, no rozumiemy się czy nie? No kurwa, mogę wybrać? Nie wybieram, no.
Macie odpowiedź, obrońcy Eli.
Y, nie, to brzmi, to co mówiłam brzmi w ten sposób, ja to tylko po prostu podkreślam i będę podkreślać cały czas, bo ludziom się wydaje, niektórym tam tym hejterom, no nie, że jak mnie rozdzielą z dzieckiem, to ja wypierdolę z internetu, nie będę robić filmów, nie będę robić live'ów. Dlatego po prostu będę cały czas to podkreślać, że jak y, obudzę się któregoś dnia i moja córeczka będzie już w domu dziecka, to i tak live'y się będą odbywać i mm, mogę się, mogę przyjąć zakłady na y, duże kwoty pieniężne, że nie zamierzam się wcale załamać, tylko będą dalej live'y i wcale nie będę na nich rozpaczać, tylko będę normalnie sobie na nich śpiewać, tańczyć, występować i rozmawiać z widzami i wszyscy się o tym przekonają.
Ale już wczoraj to mówiłaś.
I ktoś to ścierwo regularnie karmi restauracyjnym żarciem. Nasza najlepsza mamusia na świecie do niedawna była pod jurysdykcją pewnej nauczycielki z Tczewa, która regularnie sponsorowała jej przysmaki i alko, aby ta mogła w ogóle funkcjonować. Tak, kurwa, nauczycielki. Ale nawet nie będę tego komentował. Jeszcze kilka przykładów.
Mm. Słuchajcie, sobie...
Ale tu już nie chodzi o hejterów, Ela, a ty nie myślisz, co pomyśli Marysia, jak zobaczy to za parę lat w internecie?
No,
Jak to przeczyta? Jebać hejterów, ale co ty robisz swojemu dziecku?
no ale co ja jej robię?
No piszesz, że chcesz ją oddać. Wyobraź sobie, że za parę lat byś przeczytała, że twoja matka coś takiego wypisywała swoim znajomym w listach, że chce się ciebie pozbyć.
No ale słuchaj, ale co ja mam zrobić? Ale co ja mam zrobić?
No nie wiem, poradzić sobie, ale to są rzeczy, które się załatwia, jak masz złą relację z córką, no to ty musisz ją naprawić, a nie córka, bo córka jest dzieckiem.
Dlaczego nie korzystam z pomocy mopsu? Bo MOPS to jest instytucja, która handluje dziećmi w Polsce, sprzedaje je do adopcji i mówię to z pełną odpowiedzialnością.
Halo?
Mam na to dowody jako dziennikarz interwencyjny, mogę to udowodnić.
Ale na organy czy jak?
To ja czekam na reportaż, Elu, na temat mopsu i handlowania dziećmi. Czekam na ten reportaż.
Nie, nie będzie reportażu, ale mam osoby poszkodowane, które się do mnie zgłosiły, którym odebrano dzieci i sprzedano. I tak samo chcą sprzedać moją córkę. Tak przypuszczam.
Ela.
Ale byś miała pieniądze.
Aczkolwiek jak jest naprawdę, to tego nie wiem. Słuchajcie, kurwa, przecież ja nie czytam w ludzkich głowach. Ja nie jestem czarodziejską wróżką. Ja nie wiem, kim są te kobiety z mopsu, co do mnie przychodzą. Przecież nie wiem.
A jeżeli chodzi o moją córkę, no to relacje są z nią bardzo kiepskie.
Ale Ela, to co tutaj napisałaś, to hejterzy na pewno to wykorzystają przeciwko tobie.
No ale jak oni mogą to wykorzystać? Dopóki nie podpiszę dokumentów, że się nie, nie jej zrzekam, to mnie mogą pocałować w dupę.
No to w końcu jak to jest? Marysię odebrało ZOMO wraz z handlarzami dziećmi, czy sama chciała się go pozbyć? Jeszcze jakby fragmenty powyższych rozmów zniknęły w odmętach internetu lub nikt tego nie nagrał i bazowalibyśmy na plotkach, domysłach i zapewnieniach osób trzecich. Ale tutaj jest wszystko podane na tacy. I dzisiaj pod Ceglarską uderzają pielgrzymki w celu zrobienia sobie zdjęcia ze znaną gwiazdą i celebrytką. Ludzie zamawiają telefony na live do swoich znajomych w ramach żartu, ale jeśli Elka kolejny raz uchleje się za wasze pieniądze i będzie wygadywać takie bzdury podczas transmisji na żywo, to jej rodzinie czy otoczeniu nie będzie wcale do śmiechu. Samo administrowanie jej serweru Discord czy pomoc w ustawieniu O B S-a jest chujowym zabiegiem, bo jak to Elka określa, pomoc informatyczna podtrzymuje fundamenty estradowej sceny, na której nasza gwiazda z uporem maniaka pierdoli te kocopoły od wielu lat. Na litość boską, niech ona już wypierdala z tego internetu. Jeszcze wracając do tematu, czy Elka umyślnie pozbyła się małej. Wrzucam fragment live'a, który odbył się zaraz po odebraniu córki. Mała gnije w izbie dziecka, a Elka bawi się w najlepsze i żebra o pieniądze na rozwój kanału. Zresztą wrzucę zapis tej transmisji w opisie, to wnioski wyciągniecie sobie sami.
<laughs> Słuchajcie, kochani, yy, no widzę, że tutaj coś mam usta. No jak się ubrałam, na razie tak w sumie jak zwykle, o, tak. Mam taką lekki kabaretki, spódniczka i kamizeleczka. Także kochani, jest dobrze.
Na chwilę obecną to tyle. Ogólnie to materiał strasznie mnie wymęczył, bo o ile sama realizacja, czyli nagrywanie dźwięku i montaż jest czymś, co lubię robić, tak pisanie skryptu na bazie ślinotoków Elżbiety jest jak wkładanie chuja w toster. Przesłuchałem trzy kilkugodzinne głosówki w celu znalezienia fragmentów, które chciałem omówić w tym i w przyszłych odcinkach, co wyssało ze mnie po prostu całą radość życia i spowodowało, że patrząc na każdą szczotkę, miotłę i zmiotkę, mam wrażenie, że ta zaraz powie, iż prowadzi własną działalność gospodarczą.
Z przyjemnych rzeczy to zamówiłem mikrofon studyjny, więc jakość dźwięku powinna się sporo poprawić i w związku z tym zakupem zorganizowaliśmy konkurs literacki, w którym można wygrać kartę podarunkową do wybranego sklepu o wartości stu złotych. I po szczegóły zapraszam Was na pewien serwer Discord, o którym opowiem zaraz, bo tutaj jeszcze wpada szybka polecajka. Reporterek dwa zero, czyli restream, na którym ja oglądam live'y. Pijalnia Belweder, tutaj chyba nikomu nie trzeba przedstawiać. Następny jest kanał należący do Nosferatu, czyli Gavi Zombie. To jest autorski storytelling oprawiony w bardzo ładne grafiki, podlane sosem rodem z serii Silent Hill. I oczywiście wyżej wspomniany Discord, czyli Gang Lilith, fanklub Lilith, którego ostatnio czuję się reprezentantem, więc po szczegóły dotyczące konkursu zapraszam tam i link w opisie.